Piąte Mistrzostwa Małopolski w Polish Cowboy Race. Już po raz piąty w sobotę dwudziestego trzeciego sierpnia i w niedzielę dwudziestego czwartego sierpnia w Gromcu odbyła się widowiskowa impreza jeździecka Polish Cowboy Race. Na starcie zawodów stawiło się ponad siedemdziesięciu zawodników i ich konie. Organizatorem mistrzostw był ośrodek jeździecki Paint Ranch z Gromca. Wydarzenie pod honorowym patronatem starosty chrzanowskiego Bartłomieja Gębali.
Polish Cowboy Race to zbiór konkurencji które, i zawodów, które organizowane są przez Fundację Polish Cowboy Race. Konkurencje te pokazują nie tylko zdolności konia, zręczność jeźdźców, ale przede wszystkim pokazują, że nasze konie, które występują, niczego się nie boją, są odważne i chętnie współpracują z jeźdźcem, pokonując wyznaczony tor.
Witam na naszym rancho Paint Ranch w Gromcu na zawodach Polish Cowboy Race. Jest to już piąta edycja tych zawodów, taka nasza mała rocznica. Jak zwykle wita Was nadworny cowboy stajni Paint Ranch w Gromcu Piotr Tyrański. Pozdrawiam.
Robimy to od kilkunastu lat. Od kilku lat poznaliśmy jeździectwo westernowe. Trzy lata temu poznaliśmy Polish Cowboy Race. Zakochaliśmy się w tej dyscyplinie z racji jej fenomenalnej uniwersalności. <laughs> Konie, które tutaj jeżdżą, są koniami, końmi doskonale zrobionymi, Pokonującymi wszystkie przeszkody, wspaniale się spisują w terenie. Jest to doskonały, doskonały trening dla konia i jeźdźca.
Stawiamy głównie na jazdę techniczną. To jest dla nas pierwszy priorytet, a dopiero potem szybkość. Także to jest bardzo ważna nasza idea.
Jeździectwo ma to do siebie, że po prostu można realizować je w najbliższych okolicach. Zawsze gdzieś jest blisko stajnia, a jak się to już skosztuje i, i zasmakuje, to staje się to sensem życia i już inaczej się nie da.
W dniu wczorajszym od rana odbywał się Cowboy Trail, konkurencja bardzo techniczna, gdzie zawodnicy za każdą przeszkodę byli oceniani w skali od zera do pięciu punktów. Ważne było, żeby przejazd był dokładny technicznie, bez popełnianych błędów, żeby oglądający mogli podziwiać współpracę konia i jeźdźca. Mieliśmy również Cowboy Race'y, czyli konkurencję, gdzie jednak ważna jest szybkość, ale również poprawność wykonania przeszkody. Były to przejazdy bardziej dynamiczne, bardziej energetyczne, można powiedzieć, niektórzy uważają ciekawsze dla oka. W dniu dzisiejszym jeszcze na koniec będzie przejazd, wyścig równoległy, tak zwany Cowboy Parallel Race, gdzie zawodnicy w systemie pucharowym będą między sobą rywalizować, który z nich zdobędzie pierwsze miejsce.